My właśnie mamy spotkania dzisiaj cały dzień, ale w międzyczasie jeszcze nagrywam odcinek, który Wy zobaczycie na kanale we wtorek. Naprawdę teraz będą mocne filmy, mocne informacje, dużo się będzie działo. Ja teraz bardzo skrupulatnie pracuję nad swoimi filmami, dopracowuję je i chcę, żeby Wam się podobało. Mam nadzieję, że tak będzie. Jutro oczywiście na kanale pojawi się odcinek z lekcji, także powiem Wam szczerze, że mój montażysta Maciek powiedział: kurde Weronika, tam jest godzinę ponad materiału, który tak naprawdę nadawałby się, żeby już wleciał na kanał. Skróciłam ten film do ponad 30 minut, będzie to długi odcinek, ale myślę, że warto, bo naprawdę bardzo fajnie nam się rozmawiało. A tymczasem życzę Wam miłego dnia. Buziaki. Okej, film nagrany w 1/3, jutro będę dogrywać resztę, ale wyszło naprawdę fajnie, już niedługo będę mogła Wam to wszystko pokazać na kanale, a tymczasem czekam na jedzenie. Teraz zamówiłam sobie catering, w sumie praktycznie całą ekipą mamy teraz catering, który przychodzi dopiero o godzinie 16, a ja jeszcze dzisiaj nic nie jadłam, wypiłam tylko szybko kawkę i czekam na jedzonko, ale będzie na pewno mega dobre, bo teraz mam taki catering, który przywozi mi polskie jedzenie, takie, które lubię, bo zawsze były właśnie te jedzonka w tym cateringu były takie, wiecie, zimne, ja nie lubię strasznie odgrzewanego jedzenia, a teraz przychodzi nam takie jedzenie, które jest ciepłe, polskie. Ja w ogóle jestem fanką polskiego jedzenia, najlepiej, żeby to był jakiś rosółek, kotlecik, tego typu potrawy. A w ogóle stwierdziłam, że mogłabym z Wami zagrać w taką mini grę, czyli możecie pisać założenia na mój temat, a ja będę Wam tutaj odpowiadała, czy to prawda, czy fałsz. Co myślicie? Piszcie tutaj. Dajcie znać, czy macie już aplikację Letyshops. Jeżeli nie, to koniecznie ściągnijcie sobie ją na swoje telefony. Jest to aplikacja bezpłatna, a Letyshops jest to serwis cashback, który pozwala Wam zwrócić część wydanych pieniążków za zakupy online. Mają ponad 2000 sklepów, w których możecie kupić m.in. ubrania, biżuterię. Sami zobaczcie, jak wygląda ten serwis. Rejestracja trwa kilka sekund, a można dostać od 5 do 30% cashbacku z każdego zakupu przez aplikację czy przez stronę Letyshops. Także jeżeli chcecie sobie zaoszczędzić troszkę pieniędzy, to koniecznie ściągnijcie sobie tą aplikację, zarejestrujcie się i gotowe. Ja Was tutaj przekierowuję.